Podróż będzie trudna, to cię ochroni. Nie zaszkodzi mieć jedno i drugie. Podróż będzie trudna, to was ochroni. Gdyby tylko wiedzieli, czym jest naprawdę. Ja jestem zaszczycona, protektorze. Wymówiłam twe imię, ale nie sądziłam, że się zjawisz. Czy ja cię skądś nie znam? Widziałam cię, ale nie poznałam. Wróć prędko z opowieściami o swej wspinaczce. Możemy jedynie zaoferować nieco szczęścia. Każdy jeden stworzony ku twej czci, protektorze. Mam taką nadzieję, kuzynie. Odwagi. Krocz dalej tą ścieżką. Pamiętaj moje słowa. Gardzisz mym darem? To nie jest właściwa droga. Protektorze, chroń! Odwagi, protektorze! Eee! Te klejnoty zapewniają wewnętrzny spokój. Szafir, klejnot naszego boskiego patrona. Mówi się, że pochodzą od samego protektora. Odrobina szczęścia dla potrzebujących. Podróż będzie trudna, to cię ochroni. Te klejnoty to coś więcej niż zwykłe paciorki.